Facebooka i Instagrama problemów ciąg dalszy. Czytam właśnie pewien artykuł na benchmark kropka p l, dokładnie zatytułowany Rewolucja w internecie. Facebook i Instagram mogą zostać zamknięte. Okazuje się, że po wiadomościach z ubiegłego tygodnia, kiedy informowałem Was o tym, że no bardzo duże problemy na Facebooku z powodu spadku wartości firmy, no dwadzieścia pięć procent spadku wartości na giełdzie to jest coś, co się jeszcze nie wydarzyło w osiemnastoletniej mm, historii Facebooka. No okazuje się, że problemów ciąg dalszy i są one nadal poważne, już nie tylko finansowe. E, tutaj zagłębiłem się bardziej w ten artykuł, o co im tutaj dokładnie chodzi. No i sprawa oczywiście chodzi o dane, czyli Meta ma problem z rodo. Już parę lat temu była taka sytuacja, że Facebook bardzo upierał się przy tym, żeby wszystkie dane, które przetwarza, były przetwarzane w U S A, a tutaj prawo Unii Europejskiej jest nieco inaczej skonstruowane, no i nie do końca im to odpowiada. I oczywiście sprawa trafiła do sądu i tak dalej, i tak dalej. Finalnie na dzień dzisiejszy sprawa, można powiedzieć, jest na ostrzu noża. Hm, tak, na ostrzu noża dokładnie. Całość, e, odsyłam Was tutaj do tego artykułu, link oczywiście tutaj poniżej. No a ja jestem ciekaw, co Wy na to powiecie. Czy myślicie, że Mark i jego spółka się ugną i jednak pozwolą tak, żeby to było jak sobie życzy tego tutaj prawo Unii Europejskiej? Czy będą się opierać przy swoim i zaryzykują e, po prostu takiego bana, bana na Europę, na terenie Unii Europejskiej, na Facebooka, Instagrama. Jestem ciekaw, co o tym sądzicie.